W Dolinie Trzech Stawów oddano wodny plac zabaw. Inwestycja powstała w ramach budżetu obywatelskiego, a całość projektu kosztowała półtora miliona złotych. Wodny plac zabaw to długo wyczekiwana inwestycja w Dolinie Trzech Stawów, która na pewno ubogaci ten teren. Co tutaj się znajduje?
W Dolinie Trzech Stawów otwieramy dzisiaj wodny plac zabaw. To doskonałe uzupełnienie już obecnej infrastruktury w Dolinie Trzech Stawów. Możemy tutaj skorzystać z tradycyjnych placów zabaw, z stawu kajakowego, gdzie popływamy na różnym sprzęcie wodnym. Od dzisiaj możemy skorzystać z atrakcji nazywanej wodnym placem zabaw, który dedykowany jest dzieciom od lat trzech. Natomiast z atrakcji w takie upały, myślę, może skorzystać każdy, nawet dorosły chętnie schłodzi się pod strumieniem chłodnej wody. W ramach wodnego placu zabaw mamy osiemnaście atrakcji wodnych, z których możemy korzystać codziennie, bezpłatnie od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej.
Jaki jest koszt budowy takiego placu?
Realizacja tego projektu była w ramach budżetu obywatelskiego. Koszt tej inwestycji to około półtora miliona złotych i był realizowany przez ostatnie miesiące. Natomiast sam projekt został wybrany przez mieszkańców ogromną, ogromnym poparciem, ponad trzynastu tysięcy głosów w roku dwa tysiące szesnastym. Jednak z uwagi na zmiany i podłoże pierwszej lokalizacji musiała ona zostać zmieniona, co oczywiście zaakceptowała wnioskodawczyni.
A kto jest pomysłodawcą tego projektu?
Pomysłodawcą jest pani Monika Woźniak, katowiczanka, mieszka tutaj w okolicy. Zdecydowała się na zgłoszenie podobnego projektu do realizacji w Katowicach, ponieważ wcześniej ze swoim dzieckiem korzystała z podobnych atrakcji w miastach ościennych i zdecydowała, że podobna atrakcja byłaby doskonałym rozwiązaniem i wzbogaceniem infrastruktury Doliny Trzech Stawów.
Dzisiaj taki wyjątkowy dzień w Dolinie Trzech Stawów, otwarcie parku wodnego. Jak się pani podoba?
No, podoba nam się fantastycznie. Przede wszystkim Katowice zasłużyły sobie na takie miejsce, jaka, jakim jest ten wodny plac zabaw. Nie musimy jeździć już na Paprocany. Mamy swoje w Katowicach i cieszymy się tym bardzo. Przede wszystkim oddaliśmy swój głos w budżecie obywatelskim i cieszymy się i będziemy korzystać. Jeżeli pogoda tylko nam dopisze, będziemy tu codziennie.
A korzystała pani do tej pory z dziećmi z podobnych placów wodnych w regionie?
Tak, jeździliśmy na Paprocany, ale nie ukrywam, że to jest kawałek dla nas, mimo że jesteśmy zmotoryzowani, no to jednak jest to jakaś wyprawa. Jestem mamą pracującą, więc mam tylko do południa czas, więc teraz będę do południa przebywać tutaj.
Otwarcie parku wodnego przypadło na najgorętszy dzień tego roku. Zatem frekwencja bez wątpienia dopisała.